Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Cykl znany, czy Bóg istnieje. Dodam, że cykl, który się będzie niedługo kończyć. Ja tak już też widzę, że chyba większość takich argumentów czy świadectw dotyczących istnienia Boga, które gdzieś ja noszę w sercu, to już się nimi podzieliłem. Jeśli chodzi o pewne wątpliwości, które mam wobec adwersarzy, ludzi, którzy twierdzą, że Bóg nie istnieje. Myślę, że też większością z nich się podzieliłem. Nie chcę się powtarzać, więc myślę, że wkrótce, w tym tygodniu nawet, rozpocznę nowy cykl w ramach rozważań na dzień dobry, które się nie zmienią, podkreślam. Proszę też o modlitwę w związku z tym, żebym dobrze wybrał temat wiodący na kilka następnych tygodni. Natomiast dzisiaj chciałem powiedzieć o tak zwanym dowodzie moralnym, czyli innymi słowy można powiedzieć takim najbardziej chyba niebezpiecznym z dowodów, które się kiedyś chrześcijanie przedstawiali. No dowód jest taki związany z jakością życia ludzi wierzących. I generalnie, tak jak powiedziałem, jest on najtrudniejszy, dlatego że różnie bywa z tą jakością życia ludzi wierzących. I kiedy spoglądamy na zmiany, jakie wprowadza wiara czy religia w życie społeczeństw, i w tym chrześcijaństwo, tylko i wyłącznie już możemy na chrześcijańskim podwórku się zatrzymać, no to znowu widać, że wcale nie jest to takie oczywiste, czy te zmiany są dobre. Natomiast chciałbym pokazać pewną rzeczywistość, która istnieje, niezależnie od wszystkich negatywnych wątków, co do których się zgodzę. Przynajmniej z wieloma z nich się zgodzę, ale pewien wzór, który powinien działać i na pewno w wielu przypadkach działa. I chciałbym was zachęcić, żebyście też się modlili o to, jeśli jesteście ludźmi wierzącymi, żeby w waszym życiu działał. I to jest pierwszy list Jana, pierwszy rozdział, werset 5 i 6. A zwiastowanie to, które słyszeliśmy od Niego, czyli od Jezusa Chrystusa, bo pierwsze cztery wersety mówią o Jezusie Chrystusie. A więc zwiastowanie, które słyszeliśmy od Jezusa Chrystusa i które wam ogłaszamy, pisze apostoł Jan do swoich odbiorców, jest takie, że Bóg jest światłością, a nie ma w nim żadnej ciemności. Bardzo ciekawe stwierdzenie. O czym apostoł Jan chce przypomnieć swoim odbiorcom? Że Jezus Chrystus nauczał nas, że Bóg jest światłością, a nie ma w nim żadnej ciemności. Co to oznacza? To oznacza, że Bóg jest jednoznacznie sobą, jest czysty, nie ma w nim żadnego zaćmienia, nie ma w nim żadnej ciemności. To samo mówił Jakub, co ciekawe, w pierwszym rozdziale swojego listu. To samo przesłanie, a wiemy, że był bratem pańskim. Bóg jest światłością, nie ma w nim żadnej ciemności. Bóg jest czysty, Bóg jest jednorodny, Bóg jest transparentny w tym.
Jest dobry. I teraz zwróćcie uwagę. 6 werset. Jeśli mówimy, że z Nim społeczność mamy, to nas to do czego zobowiązuje. Jan mówi, jeżeli to mówimy, a chodzimy w ciemności, to kłamiemy, a nie trzymamy się prawdy. Innymi słowy, jeśli jesteś człowiekiem wierzącym, albo twierdzisz, że jesteś człowiekiem wierzącym i tak naprawdę żyjesz w ciemności, tak naprawdę nie masz nic wspólnego z tą rzeczywistością Bożą, a Bóg jest światłością i nie ma w nim żadnej ciemności, no to nie trzymasz się prawdy. Możesz powiedzieć, no ale któż jest, przecież nikt nie jest doskonały. 7 werset. Jeśli chodzimy w światłości, jak On sam jest w światłości, społeczność mamy ze sobą. I krew Jezusa Chrystusa oczyszcza nas od wszelkiego grzechu. Innymi słowy, jeśli masz społeczność z Bogiem, to masz społeczność z światłością. Jak masz społeczność z światłością, jak On sam jest w światłości, to to ma na ciebie wpływ. Mamy ze sobą społeczność i co się dzieje? I przychodzi Boże przebaczenie i oczyszczenie od wszelkiego grzechu. To oznacza na przykład to, że przychodzisz do Boga i wyznajesz swoje grzechy, tak jak mówi 8 werset. Nie zwodzisz sam siebie, ale masz prawdę w sobie i wyznajesz swoje grzechy, a Bóg jest wierny i sprawiedliwy i te grzechy odpuszcza. Innymi słowy, jeśli jesteś prawdziwie osobą wierzącą, zależy ci na czystości twojego życia. Zależy ci na tym, żeby mieć społeczność z Bogiem i masz tą społeczność, a kiedy ją masz, to wiesz, że ona zobowiązuje do tego, by wyznawać swoje grzechy i by być nowym. I myślę sobie, że ta prawda, ten argument faktycznie, niezależnie od różnych grzechów, w które chrześcijanie się wikłają, jest prawdziwy. Panie Boże, daj nam takiego życia, daj nam społeczności z Tobą jako z światłością, żeby to nas przemieniało od wewnątrz i żeby było prawdziwym świadectwem Twojej obecności dla wszystkich, którzy Ciebie nie znają. Z Bogiem, do zobaczenia.